Witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Z tej strony Sucharek Suchalski, a to jest e, pierwszy odcinek z mojej e, serii Modujemy z Sucharkiem. W, pierwszej, w pierwszym odcinku stworzymy sobie świat, e, pewnie zdobędziemy trochę drewna i zrobimy pierwszy prowizoryczny e, domek, w którym będziemy, e, mam nadzieję, że w przyszłości rozbudowywać. No więc bez, yy, bez jakichś ozdobników może stworzymy sobie świat. No dobrze, więc yy, nazwa modujemy. Dobra. Okej, i more. I tutaj mam przygotowany już, który sprawdziłem, yy, seed. Jeżeli ktoś chce, sobie może go spisać teraz. Dobra. I create yy, new world. Może się tak zdarzyć, że yy, świat się może nie wczytać za, przy nagrywaniu za pierwszym razem, bo mam jakieś dziwne yy, z tym problemy. Nie wiem, dlaczego nie chce się po prostu pokazywać. A mam, mam nadzieję, że się nie wło- że się włączy od razu. Jeżeli się nie włączy, to po prostu yy, przerwę nagrywanie. Yy, I spotkam się już na yy, kiedy się włączy. Świat się włączy. Że korzystając... O, dobra. Właśnie tak mi wskakuje i się za Boga nie chce mi... Yy, nie chce mi się po prostu włączyć. Nie wiem, poczekamy może trochę i od razu yy, może troszeczkę pogadam. Yy, ostatnimi czasy na moim kanale, czyli jakieś trzy cztery miesiące, tak mi się wydaje, yy, nie było filmów z powodu yy, ty, tego, że ja nie chciałem się robić tych filmów. Yy, nie miałem weny. Dobrze, przepraszam was, ale niestety musiała być drobna przerwa, yy, bo coś mi nawaliło z mikrofonem. Pewnie będziecie słyszeć. Yy, po prostu spadł mi, nie wiem dlaczego. Dobrze, jesteśmy już na wygenerowanym terenie. O, dosyć ładny mi się mm, tylko cienie. Dobra, wróćmy może do tego, czego, o czym mówiłem. To nie było moi, nie było filmików. Yy, no bo Nie miałem po prostu weny, żeby ich nagrywać, także po prostu mi się nie chciało i nie miałem czasu, bo yy, nauka to był, yy, nie pamiętam, ale nie pamiętam, kiedy to było, ale po prostu nie miałem, nie chciało mi się, może tak jeszcze możemy powiedzieć. Yy, po prostu nie miałem weny, nie miałem komputera, yy, bo nie mogłem nagrywać za bardzo gier, bo po prostu yy, liczba F P S-ów była przerażająco mała i wy byście tego nie chcieli oglądać i tak, i tak, bo yy, liczba F P S-ów była po prostu za mała i yy, no, źle się by się oglądało. A teraz wracamy do rozgrywki. Yy, mamy trochę jedzenia, to dobrze. No i yy, takie podstawowe rzeczy. Weźmiemy skrzynię. Yy, od razu mówię, że będę grał na modyfikacjach. Yy, takich jak... Może będzie ich więcej. Na razie jest, są, jest tylko tyle. Yy, jest to Optifine, Rei's Minimap yy, i Timber Mod i, i yy, Inventory Tweaks. Yy, Optifine pewnie wiecie, do czego służy, do przybliżania i, i także zwiększa ilość F P S-ów. Yy, Rei's Minimap wprowadza nam yy, mapkę, którą widzicie. Możemy mieć różne, yy, różne, o, yy, jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem. Yy, o, coś mi harczy. Yy, dobra, mniejsza, zapomniałem. Yy, modyfikacja Inventory Tweaks yy, pozwala na sortowanie nam naszego ekwipunku, yy, a Timber Mod yy, na ści-, ścinanie drze-, drzew. Yy, po prostu jednym, yy, że raz sobie tak zetniemy, zaprezentuję. Cały pień poleci. Yy, jest także inny mod Tree yy, Capitator, coś takiego. O nie, lagi. Yy, czy coś takiego, który ścina całe nam drzewo i wszystkie sadzonki, to, to wypada. Ale jego powiedziałem, nie, nie chcę, chcę Timber Mod, yy, Timber Mod jest lepszy. No, można powiedzieć, że jest mniejszym cheatem w ten sposób, yy, bo jednak może z tym Timber Modem o wiele szybciej zbieramy yy, drewno, no ale jednak yy, nie dostajemy tego wszystkiego od razu. Yy, i to jest yy, w tym modzie fajne. On działa na wszystkie yy, typy drzew, na, nawet na te dżunglowe. Yy, więc jest spoko. Fajnie, że dużo tych dyń tak jest. To mi się podoba.
Yy, a także <clears throat> wracając do tego, dlaczego nie było filmików, yy, to także dlatego, że niestety sprzęt mój nie, po, nie, no nie pozwalał na to, czyli mikrofon, yy, bo dosyć słaby był, ten jest trochę lepszy, kupiłem yy, i słuchawki po prostu były zepsute. Miałem duże problemy, żeby coś nagrać. Teraz yy, powinno już wszystko wrócić do normy. <clears throat> Przepraszam. Yy, wrócić do normy. I yy, filmiki powinny się ukazywać już yy, normalnie. Zapraszam. Yy, no. Przedtem to się wydałem chyba tylko dwa odcinki i zrezygnowałem, więc yy, no to jest yy, to jest dosyć mała yy, liczba. Nie, nie, a nie więcej. Dwa filmiki z gier i chyba dwa poradniki. Nagrywał będę na tym samym y, kanale, ale te, tym razem będę nagrywał z kolegą, bo jednak y, gra z kimś, kooperowanie jest lepsze niż tylko granie sam, samemu, bo no to jest coś, można się uczyć współpracy. Jak na razie to ta kooperacja będzie się opierała tylko ja i mój kolega. Yy, nie wiem, może w przyszłości uda mi się z jakimś innym youtuberem, yy, youtuberami <clears throat> współpracować. Przepraszam, ale jakąś, nie wiem, chrypę mam czy coś. <coughs> Przepraszam. Eee, to co? Zbieramy te sadzonki. Eee, I nie wiem, zaczniemy się może takim pierwszym prowizorycznym yy, domem, ale najpierw... O nie wiem, zimowy, ja nie lubię. Dobra, najpierw musimy jakieś jedze, jedzonko wszamać. O, jabłuszko dostaliśmy. Yy, zrobiłem sobie craft boxa. Dobra, może z tych. Dobra. Patyki już mam akurat, to jest dobrze. Och, dobra. Yy, patyki mam. Zrobimy sobie kilof yy, i łopatę. Wkopiemy się. Yy, wkopiemy się. Skrzynię postawię. Włożę sobie te. Dobra, wkopiemy się gdzieś. Nie wiem, czy tu gdzieś jest. O, tu jest gdzieś. Dobra. Wkopiemy się może w dół. E, może jakąś y, odnajdziemy jaskinię. Po prostu się wkopiemy. Wykopię trochę kobla, bo jednak koblowe narzędzia są lepsze. O, może jakieś przy okazji żelazo znajdziemy. To jest dosyć możliwe, ale zobaczymy.
Te pierwsze odcinki nie będą zbyt ciekawe, no. To jest chyba jasne, że kopanie kobla yy, nuda. No ale yy, jeżeli ktoś ma coś do powiedzenia i ten, ten czas można miło spędzić, bo można po, porozmawiać, można y, wszystkie powiedzieć. Y, ja ten czas właśnie tak wykorzystam, że wszystko powiem. Y, w najbliższym czasie y, ten filmik będzie chyba jeszcze bez intra, bo, y, bo chyba go jeszcze nie zrobię. Ale intro będzie, na, na intro mam już pomysł i mam nadzieję, że będzie, że mi się podoba osobiście. Więc mam nadzieję, że wam też się będzie podobał. Eee, no i co tu więcej gadać? No, po prostu. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał. Kurde, mam nadzieję, że będzie się wam poda- podobał. Eee, jeżeli chodzi o te filmiki. Eee, jakość, jeżeli chodzi o jakość, to jakość będzie w, będzie w jakości H D. Eee, więc nie bójcie się, jakość, jakość, jakość yy, będzie, będzie na pewno w H D. Tak mi się wydaje, jeżeli mój komputer uciągnie rendering w H D, bo nagrywanie niestety yy, no w H D w siedemset dwadzieścia pięć p niestety nie mogę, bo nie jestem aż tak zdolny. Wiem, że S K K F kiedyś pokazywał, jak to robić yy, w filmiku. Jeżeli znajdę ten filmik, to wstawię wam gdzieś z boku yy, w opisie albo gdzieś yy, właśnie ten link i jeżeli ktoś będzie chciał nagrywać, może sobie zobaczyć. To rzecz polegała na tym, że yy, trzeba było... Program do nagrywania nagrywa tylko miejsce bez tych takich obramówek. No i właśnie, właśnie i yy, taki program Sizer yy, wpisz, tam yy, zrobi taką wielkość, żeby było siedemset dwadzieścia p i właśnie S K K F pokazywał, yy, jak to zrobić. Trzeba policzyć te yy, piksele od, od między tymi górnym i yy, bocznym, po prostu doliczyć. I że ktoś ma siódemkę yy, i podobną, to będzie miał na pewno podobne do S K K F, jak nam pokazywał. Ja mam Vistę, więc na pewno tak nie będzie jak on. Próbowałem, ale się nie udało, no to na pewno nie będzie. Yy, więc... Yy, no więc... Może w przyszłości, jak lepszy komputer sobie jeszcze kupię, to uda mi się nagrywać od razu, bo yy, jednak Vista ogranicza dosyć. Mm.
Jeżeli chodzi o nagrywanie filmików. Yy, no a każdy pewnie youtuber nie chciałby się ograniczać, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów. No ale cóż, yy, sprzęt po prostu mi na to nie pozwala. To a jeszcze yy, zrobimy sobie na dwa nawet. Dobra. O. I pójdziemy ubić te świnki. Musimy sobie jakąś zagrodę na nie zrobić, bo widziałem, że w ogóle tu w tym jest sporo tych świń, więc się nie muszę martwić. Ale teraz będzie trudniej rozmnażać, bo w tej wersji akurat jest rozmnażanie poprzez marchewki, a marchewki zdobywamy z zabijania zombiaków, więc no, to się nieciekawa sprawa, bo trzeba trochę się na, pona-, zabić te zombiaki, żeby cokolwiek zrobić, ale fajne jeszcze jest to, że dodali jakiś środek transportu nowy, czyli właśnie ta świnia, yy, które w najbliższych yy, dniach powinniśmy zdobyć, w najbliższych odcinkach powinniśmy yy, udać się nam zrobić. Yy, zdobyć siodło, <clears throat> zdobyć siodło i powinno być yy, dobrze. Oczyszczę sobie tu teren trochę. I tu zbuduję ten taki pierwszy prowizoryczny domek. Jeżeli mi się zdąży, jeżeli nie, to wkopiemy się w ziemię. Dobra. <clears throat> Domek jakiś ten nie będzie jakiś szczególny, ładny, ładny czy coś, ale będzie wystarczający. Jak na początek. Ta łopata mogłaby szybciej trochę kopać, bo... Kop, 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 kop. Dobra. O, o, jest noc. Nie wiem, czy zdążę. Dobra. Yy, szybko, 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 szybko. Dobra, yy... darujmy sobie to, że jest nieładnie jak na razie. Dobra, zabrakło.
Wiecie co, chyba już e, i tak nie zdążę i tak zrobić tego domku. Jak na razie i tak mnie nic e, tutaj nie, nie gryzie, więc spokojnie sobie zacznę robić ten domek. Słyszę coś. O, może... O, marchewki nie ma. Ale świń? Dobra. Widzę, że odci- nie widzę w ogóle co... Zapomniałem zobaczyć, kiedy yy, złączyć stopera. Więc nie wiem, ile odcinek trwa. Yy, nie chcę, żeby, żeby był trochę za długi ze względów na rendering, aby po prostu łatwo było go wrzucić. Takie drobne ułatwienie też dla mnie. Tu będzie wejście. Tak naprawdę ja nie mam jeszcze szkła, więc i tak, i tak nic nie zdziałam. E, mam kobleszcze, mam. Zrobiłem sobie piecyk. Okej. Ups. Nie idzie nic do mnie, dobra. I zrobiłem sobie trochę węgla. Węgla. A, yy, dobra, to są pochodnie. Oświetlimy domek. Dobrze. No i to by było już na tyle. Yy, zapraszam do subskrybowania mnie. No i cześć.